Witajcie. Myślę, że nie jeden z Was, czy nie jedna z Was bardzo lubi słuchać muzyki. Słuchamy dużo muzyki w domu, czy w drodze do szkoły. Czasami też słuchamy bajek, czy nagranych książek. Ja na przykład bardzo lubię słuchać podcastów. W dzisiejszej Ewangelii Jezus uświadamia nam, jak bardzo wielką rolę pełnił Jan Chrzciciel. Ten Jan, który właśnie zapowiadał Jezusa, który nie tylko głosił, że Mesjasz przyjdzie, ale też i go ochrzcił. Między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, powie Pan Jezus. Porównuje też Jana do proroka Eliasza. W ten kolejny dzień Adwentu, który przeżywamy, może nie jeden z Was, czy nie jedna z Was wstał wcześnie, wcześnie rano i poszedł na roraty do kościoła. Może właśnie podjęliście pewien wysiłek, by pomimo swoich obowiązków, pomimo zajęć w szkole, spotkać się z Panem Jezusem w kościele. Kiedy przychodzimy do kościoła, czy to na roraty, czy na zwyczajną mszę świętą, słuchamy różnych zwiastunów Pana Jezusa, kapłanów, kaznodziejów, którzy Go nam zapowiadają, którzy, o nam, którzy nam o Nim mówią. Pomyśl, czy Twoje serce jest wtedy uważne, czy z uwagą i skupieniem słuchasz Słowa Bożego, czytań, psalmu, Ewangelii, czy uważnie słuchasz kazania czy homilii. Jezus w ten sposób komunikuje się z nami i każdego dnia chce nam coś powiedzieć, chce nam coś dać. Zachęcam Was i samego siebie, byśmy mieli otwarte serca i uszy na Jego Słowo, by to słuchanie przygotowało nas jak najlepiej na Boże Narodzenie. Dzisiaj Jezus przypomina nam bardzo dobitnie, kto ma uszy, niechaj słucha. Szczęść Boże.